Dobry wieczór. Oto wiadomości.
Witamy Państwa.
Dobry wieczór. Oto najważniejsze wiadomości dnia w filmowym skrócie. Wojewódzka Konferencja Sprawozdawczo-Wyborcza P Z P R w Zielonej Górze.
Pomoc ofiarom trzęsienia ziemi w Grecji.
Tyle zapowiedzi, oto wiadomości.
Dobry wieczór.
Wiadomości, Jolanta Pieńkowska, dobry wieczór. Najważniejsze informacje dnia. Według Centralnego Urzędu Planowania w tym roku utrwalą się pozytywne tendencje w gospodarce. Rząd przyjął założenia polityki mieszkaniowej. Przedstawiciele trzydziestu pięciu państw ustalili w Budapeszcie zasady ograniczania nielegalnej imigracji. Według Centralnego Urzędu Planowania w tym roku utrwalą się pozytywne tendencje w znacznej części gospodarki.
Dobry wieczór, Monika Boniecka, Wiadomości. Londyński Sunday Times ujawnił, że już w sierpniu brytyjski kontrwywiad przysłał do Warszawy oficerów, by wraz z U O P-em przechwycili broń, którą chcieli kupić protestanccy terroryści z Irlandii Północnej. Irlandzka Armia Republikańska utrzymuje, że prowadziła tajne negocjacje z rządem brytyjskim. Brytyjskie władze stanowczo temu zaprzeczają. Konwent Unii Polityki Realnej zatwierdził Konstytucję Prawicy, dokument, który ma być podstawą współdziałania ugrupowań prawicowych. Londyński Sunday Times ujawnił, że już w sierpniu brytyjski
Dzień dobry Państwu. Dorota Warakomska.
I Grzegorz Miecugow, Wiadomości. W wypadku hiszpańskiego autokaru na trasie Warszawa-Katowice zginęła jedna osoba, a trzydzieści dziewięć zostało rannych. Polacy na Litwie postanowili utworzyć partię polityczną, dzięki czemu będą mogli wziąć udział w wyborach samorządowych. W Zakopanem pochowano ratowników Tatrzańskiego Ochotniczego Pogotowia Ratunkowego, którzy w czwartek zginęli w katastrofie śmigłowca.
W katastrofie hiszpańskiego autokaru turystycznego.
Położyłem szpigielek.
Dobry wieczór Państwu. Jolanta Pieńkowska.
I Grzegorz Miecugow, Wiadomości.
Wiadomości południowe, Iwona Marciniec. Witam Państwa. Premier Rosji Wiktor Czernomyrdin spotkał się w Sejmie z marszałkiem Sejmu Józefem Oleksym, kandydatem na premiera. Na mocy porozumienia zawartego podczas trzeciej rundy rozmów między stronami konfliktu w Czeczenii dzisiaj ma dojść do pierwszej wymiany jeńców. Podczas spotkania premiera Wiktora Czernomyrdina z marszałkiem Sejmu Józefem Oleksym Dobry wieczór, Jolanta Pieńkowska, Wiadomości. Od dziś Polska nie wysyła mleka do państw Unii Europejskiej. Bruksela podtrzymuje swoje zarzuty wobec jakości naszego mleka. W Światowym Dniu AIDS polscy lekarze apelują do młodzieży i kobiet ciężarnych o zrobienie testów na obecność wirusa H I V. Od dziś w krajach Unii Europejskiej
Dobry wieczór, Sławomir Jeneralski. Rozpoczynamy wiadomości. Za chwilę ujawnimy fragmenty raportu o spółkach z udziałem Skarbu Państwa. Jutro raportem zajmie się rząd. Znamy już pochodzenie krowy zakażonej prionami B S E. Policjanci zatrzymali dwóch podejrzanych o fałszowanie metryk zwierząt przeznaczonych do uboju. Jean-Pierre Raffarin jest nowym premierem francuskiego rządu. Lionel Jospin podał się do dymisji. Dopiero jutro zapozna się z nim rząd. Wiadomości dotarły do niego już dziś. Mówię o Szczyt Unii Europejskiej w Kopenhadze rozpoczęty. Najważniejszy cel – zaproszenie do wspólnoty dziesięciu nowych państw. Porozumienie górnicy rząd podpisane. Strajku generalnego w kopalniach nie będzie. Dobry wieczór, Sławomir Jeneralski. Rozpoczynamy wiadomości. Dziś i jutro wielkie historyczne zmiany będą się dokonywać.
W Sejmie budżetowe krótkie spięcie Platformy Obywatelskiej z rządem.
Zastępować chamstwem z tej trybuny.
Marek Belka kończy pracę nad tworzeniem sejmowej większości. trzy zero dla Kerry'ego, demokrata wygrywa z prezydentem w ostatniej telewizyjnej debacie. Wiadomości, Dorota Wysocka, witam Państwa.
Dobry wieczór, Jarosław Kulczycki. Zapraszam na wiadomości. dwanaście tysięcy nauczycieli demonstrowało na ulicach Warszawy.
Do Irlandii nie jedziemy! Polskie Dzieci uczyć
Na ratunek amerykańskiej gospodarce George Bush obniża podatki, ale czy to wystarczy? Bilety na Euro dwa tysiące osiem będą losowane, zdecydował P Z P N. Ale zaczynamy od protestu nauczycieli na ulicach Warszawy. Mówią, są pieniądze dla służby zdrowia, muszą znaleźć się i dla nas.
Główne wydanie wiadomości, Hanna Lis. Witam Państwa. Dziś niestety hasło dnia to inflacja, a pytanie dnia to jak ocalić przed nią nasze portfele. Kraj i świat w poniedziałek. Zaczynamy. Drogo, coraz drożej. Czy widać koniec podwyżek cen?
Jarzyny są drogie, owoce są drogie, mięso jest drogie, sery niesamowicie.
Listonosz nie dojedzie, od północy strajk pocztowców.
Ludzie mogą też przez to dostać z opóźnieniem pieniądze na przykład.
Poczta od dłuższego czasu jest traktowana na zasadzie folwarcznej.
Matka kontra córka lesbijka. Koniec sądowej batalii.
Powiedziała mi, koleżanki możesz mieć na boku, ale wyjdź za mąż, wtedy oddam ci dziecko.
Babcia dziecka prawidłowo sprawuje obecnie opiekę nad dzieckiem.
Ale zaczynamy od inflacji. Jest coraz drożej i będzie coraz gorzej.
Dobry wieczór Państwu, Piotr Kraśko. Witamy dokładnie w dwadzieścia lat po tym, jak przestał istnieć Dziennik Telewizyjny i po raz pierwszy zobaczyli Państwo wiadomości. A co dziś w naszym programie? Co się dzieje w szpitalach, aptekach i szkołach? Powiemy wszystko o tym, jak Polska broni się przed grypą.
Absolutnie na w chwili obecnej szczepić się przeciwko grypie sezonowej. To jest pierwszy krok.
Wirus grypy A H jeden N jeden nie wykazuje w tej chwili żadnych cech większej zjadliwości niż wirus grypy sezonowej.
Minął termin wpłacania wadium w przetargu na zakup majątku stoczni. Pytanie, czy są chętni do budowy statków? I dramatyczna historia pięcioletniego ciężko chorego Olafa. Większość pieniędzy, jakie zbierała dla niego fundacja, nigdy nie została wydana na jego leczenie. W kilkunastu szkołach w Polsce odwołano zajęcia po tym, jak na lekcjach brakowało nawet więcej niż połowy uczniów.
Powiemy bardzo dużo o pieniądzach, o tych na nasze emerytury, na wojsko i ile ich trzeba, by uratować świat. Dobry wieczór Państwu. Piotr Kraśko. Zaczynamy wiadomości.
To już jutro będziemy czekać na Państwa od samego rana, by pokazać telewizję od środka.
To nie były jeszcze w pełni demokratyczne wybory, ale mimo to czwartego czerwca osiemdziesiątego dziewiątego roku Polacy po raz kolejny w historii pokazali, że ponad wszystko cenią sobie wolność. Krzysztof Ziemiec, witam i zapraszam na wiadomości.
Na słupach ogłoszeniowych na każdej kolumnie wisiał plakat z Gary Cooperem.
Tamten czwartego czerwca.
Wyniki wyborów czwartego czerwca to jest wielkie zwycięstwo Polaków.
Wygrała szansa na demokratyzację Polski, na zbudowanie kraju wolnego.
Dobry wieczór, Edyta Lewandowska, witam Państwa i zapraszam na wiadomości.
Relacje między Polską i Stanami Zjednoczonymi mają charakter relacji o charakterze strategicznym i partnerskim.
Para prezydencka zaproszona do Białego Domu.
Dwa najważniejsze tematy, czyli gospodarka, w tym energetyka i obecność amerykańska w Polsce.
Wyście dokonali tam zbrodni. Powyburzaliście bez sensu obiekty. Ponad połowa obiektów w Stoczni Gdańskiej została wyburzona.
Czy deweloperzy przejmą kolebkę Solidarności?
Historia przegrywa z żądzą pieniądza.
Jest to w tej chwili jedno z najnowocześniejszych studiów w Europie.
Nowa odsłona wiadomości już w niedzielę.
To po prostu trzeba zobaczyć.
Prezydent Donald Trump zaprosił prezydenta Andrzeja Dudę do złożenia
W Polsce nie ma problemu nielegalnej migracji, podkreśla polski rząd. Jest za to w Europie Zachodniej, gdzie płoną samochody, gdzie dochodzi do kradzieży, burt i awantur. Polski rząd stoi też na straży polskich rolników i przedłuża zakaz wwozu ukraińskiego zboża do Polski, mimo braku zgody Komisji Europejskiej. Dobry wieczór Państwu, Danuta Holecka. Zapraszam na główne wydanie wiadomości w polskiej telewizji.
No positive.
To nie jest pozytywna sytuacja, jest ciężko i nie ma rozwiązania.
Fala migrantów zalewa Europę. Chaos i bezradność nie tylko na Lampedusie.
Piękna akcja teraz biało-czerwonych.
Ja się bardzo cieszę, jest, jest finał.
Grali jak z nut. Jutro powalczą o złoto Mistrzostw Europy.
Wszyscy dookoła oczekują, że wygramy.
Po złocie Ligi Narodów.
Program informacyjny. Program telewizyjny albo audycja radiowa, której głównym celem jest przedstawienie bieżących wydarzeń, najczęściej politycznych i społecznych, ale także między innymi kulturalnych, sportowych, ekonomicznych i naukowych.
To jest dziewiętnasta trzydzieści, najważniejszy program informacyjny Telewizji Polskiej. Marek Czyż, zapraszam.
Marek Czyż, dzień dobry Państwu. Przed nami dziewiętnasta trzydzieści. Oto tematy dnia. Likwidacja bez obaw.
Likwidacja mediów nie oznacza końca telewizji, na pewno nie.
Media publiczne dostaną wsparcie, ale nie będzie to, to Bizancjum, znaczy te miliardy.
Sztuczna inteligencja w natarciu.
Teraz będzie trudno rozróżnić, czy to, co jest wygenerowane przez sztuczną inteligencję, jest rzeczywiście prawdziwe, czy jakaś nieprawdziwa wiadomość.
Publiczne media do likwidacji. Taka jest decyzja ministra kultury.
Joanna Dunikowska-Paś, dobry wieczór. Oglądają Państwo piątkowe wydanie dziewiętnastej trzydzieści. Przed nami temat dnia. Byli agenci C B A ułaskawieni.
Każdy, kto kiedyś łamał prawo, może liczyć na to, że jak był w PiSie, to go prezydent z PiSu ułaskawi.
Zastosował akt łaski, ma do tego prawo i tyle.
Stwierdzam, że Sejm uchwalił ustawę o zmianie ustawy o mniejszościach narodowych i etnicznych oraz o języku regionalnym.
Ślązacy dwujęzyczni.
Takiego języka nie ma.
Jak ktoś chce godać, to my po prostu z nim będziemy godać.
Chirurgia robotyczna przypomina szkolenie pilotów wojskowych.
Lekarska elita.
To jest dokładne, co do milimetra.
Prezydent ułaskawił byłych agentów Centralnego Biura Antykorupcyjnego skazanych w
Niedziela, dwudziestego dziewiątego września, Monika Sawka, dobry wieczór. dziewiętnasta trzydzieści zaczynamy od wniosku ministra sprawiedliwości o uchylenie immunitetu Marcina Romanowskiego. Adam Bodnar skierował dokument do przewodniczącego Zgromadzenia Parlamentarnego Rady Europy.
szóstego października, niedziela. Dziś w dziewiętnastej trzydzieści o tym, że Bliski Wschód płonie. Izrael bombarduje cele w Libanie, Syrii i w strefie Gazy. Szef sztabu generalnego przewiduje, jesteśmy pokoleniem, które stanie z bronią w ręku w obronie państwa. Polityczne układy, Prawo i Sprawiedliwość dopina połączenie z suwerenną Polską. Marek Czyż, dobry wieczór Państwu. Izrael twierdzi, że zbombardował centra dowodzenia Hamasu, ale pociski trafiły w meczet i w szkołę. Palestyńczycy mówią, że budynki dawały schronienie przesiedleńcom. Zginęły co najmniej dwadzieścia cztery osoby, są dziesiątki rannych.